Witajcie kochani Pepkowicze i patrzcie, jakie ładne są podkoszulki w Pepco. Czarne i białe. Tutaj wam trochę pokażę bielizny. Takie komplety. I słuchajcie, są piżamki fajne. Nowe jakieś. Zaraz zobaczymy. I cena trzydzieści złotych. X L K. Ale ona jest jakaś bardzo mała. Słuchajcie, ta X L K to jest jak L K. No i kochani, zostały te koszule świąteczne. Tutaj mamy takie z nowości i takie. Jeszcze takie mamy i słuchajcie, ta jest ładna. O. Tą wam pokazywałam w holu z Pepco, zapraszam do niego. Są takie, słuchajcie, fajne spodnie z takim misiem jakby, ale getry, takie getro spodnie za dwadzieścia złotych, ale to jest bardzo ciepłe, słuchajcie. Na teraz fajne. No i są podkoszulki, które uwielbiam. Te czarne za dziesięć złotych. I to są różne kolory. A tu jeszcze taka fajna piżama za pięćdziesiąt. Leginsy za piętnaście. I takie, słuchajcie, dresowe spodnie za trzydzieści. I kochani, mamy z nowości podkoszulki po dziesięć złotych. I taka z takim napisem też za dziesięć. Tutaj mamy takie Merry Christmas po dziesięć. Czekajcie, może będzie na promocji, zobaczymy. E, nie, za piętnaście. Mimo że święta się już skończyły. I kochani, Takie mamy spodnie. Takie eleganckie.
Otuj się miękkością puszystych pledów i poduszek.
I zobaczymy, jaka cena.
Teraz w Pepco znajdziesz całą kolekcję wyjątkowych tekstyliów.
One trzydzieści złotych.
Wybierz jedną z wielu poszewek z bawełny z certyfikatem OEKO-TEX za jedyne dziesięć złotych lub mięciutki i puszysty pled z wytłaczanym wzorem już w cenie trzydziestu złotych.
A wyglądają tak. I są na gumce.
A narzutę na łóżko w aż czterech kolorach do wyboru znajdziesz już za czterdzieści złotych.
I taką mamy skórkową, fajną spódnicę za trzydzieści.
Pepco. Poczuj jakość, pokochaj cenę.
I taką koszulę w grochy. Ale one wychodzą małe. Tu mamy takie sukienki za pięćdziesiąt. O, z takimi kieszeniami, bardzo fajne, taki cienki jeans. I jeszcze tutaj jest, słuchajcie, taka bluzka fajna. Zaraz wam pokażę. trzy iks el. Jaka cena? A nie ma ceny. W każdym razie taka w pasy. A tu z tyłu jest cena suba. Ale one wychodzą bardzo małe, bo słuchajcie, to jest trzy L. Tu wychodzą bardzo małe te bluzki, powiem wam. Ja takich obcisłych bardzo rzeczy nie lubię. Taki bardzo ściskający. One wychodzą małe. E, słuchajcie, takie mamy podkoszulki z nowości. I takie ze słonikiem. Aj, zaraz M K, więc taki standardowy rozmiar, fajny. Zobaczę tutaj, słuchajcie. No i na przecenie czterdzieści ten sweter w paski, który wam pokazywałam w wcześniejszym moim filmie. Więc te rzeczy są zmieszane, przecenione z nieprzecenionymi, ale w tym Pepco jest jakoś mało rzeczy na przecenie, słuchajcie. A tam widzę taki fajny strój, który wam kiedyś pokazywałam z tej sekcji sportowej, taka bluza termiczna za czterdzieści, fajna.
Oczywiście te spodnie dżeginsy fajne są, hit. Ale słuchajcie, te są fajne. Takie ala skórkowe spodnie, zwoskowane. Bardzo fajne są. Ale nie ma ceny. A jest pięćdziesiąt. I rozmiar czterdzieści dwa. Bardzo fajne. Ale widzę tu jedne takie wiszą. I pierwszy raz widzę, słuchajcie, tutaj. I są jeszcze fajne takie spodnie. Ale te woskowane są fajne. Te też są fajne za trzydzieści złotych. I taka gumka i takie guziczki, taka ala getro spodnie. Wąskie rurki, bardzo fajne. Wychodzą małe, bo to... A nie, dobry rozmiar. To był rozmiar z, z innych spodni, z L K. Tu mają taki standardowy rozmiar. Słuchajcie, fajne piżamy męskie. I są fajne te podkoszulki, słuchajcie, po dziesięć złotych. Są czarne, szare. Tutaj są białe. Zobaczymy, czy są gładkie. Tak, są gładkie, białe. O, jest bardzo fajne. A to jest też sto procent bawełny, więc polecam te męskie podkoszulki. To jest taka fajna bawełna, wam powiem. Fajnie są wykończone. Tutaj taka męska kurtka. I kochani, tam są jakieś przeceny. Ale to dla dzieci. Jakieś małe przeceny.
Sama, no to widziałaś? Z jakim się? Ale co, że ty jest, czy ty masz tatę wątroba?
I kochani, jeszcze zobaczę na zeszyty i kalendarze, czy są jakieś.
Dobra, przyjdzie Borówka za chwilę, to jej powiem, żeby ci to sprawdziła, dobra? Bo no ja jestem sama, Roxy, wiesz jak to jest, no.
Nie ma.
No, na razie.
Ale słuchajcie, są fajne kosze. Takie z nowości. Są białe i czarny, bardzo ładny. I takie.
Tak, kochani, rzeczy są już na przecenach. Ja sobie idę dalej. Czy zobaczę, co tutaj jest. Ale mało jest rzeczy dla zwierzaczków. I tak, kochani, jeżeli film Wam się podobał, <clears throat> to zachęcam do subskrypcji, łapkę w górę i do zobaczenia. Cześć!